Cieszę się, że dzisiaj w tym szczególnym dniu pocieszania siebie zostałam zaproszona tutaj. Nazywam się, mam na imię Karolina, jestem pedagogiem, wychowawcą w przedszkolu Płomienie. To jest przedszkole edukacyjno-promocyjno-ekonomiczne. I, i w tym przedszkolu uczę dzieci poprzez między innymi śpiewanie, prawda? My tak sobie myślimy, dzieci śpiewają takie głupiutkie piosenki. To nie jest tak, proszę Państwa. To jest bardzo, bardzo ważne, że kiedy nauczymy się w dzieciństwie piosenek wartościowych, piosenek mądrych, piosenek dobrych, to my potem już w dorosłości śpiewamy, mamy je wkodowane. No, któż z nas nie pamięta oczy, uszy, usta, nos, prawda? I to już wiemy. I dzisiaj jest piosenka, która może nam wszystkim no, bardzo, bardzo pomóc. Dzisiaj chcę pocieszyć cię. Nie wiesz, jak to zrobić, ale nie martw się. Żółty golfik załóż w mig. Poświęć sobie kilka chwil. Dzisiaj chcę pocieszyć cię. Nie wiesz, jak to zrobić, ale nie martw się. O, to już jest element pocieszenia, prawda? Nie martw się, nie wiesz, ale nie martw się. To nie musi być żółty, prawda? Chodzi o taki kolor intensywny, może czerwony, kolorowy. No przecież nie każdy ma żółty sweterek, niektórzy nie posiadają. Czerwony sweterek załóż w mig, poświęć sobie kilka chwil. To jest takie trudne, poświęcić dla siebie czas sobie. I, i to są takie też proste rzeczy, że śpiewamy to dzieciom i na przykład przypominamy w momentach takich kryzysów, czyli na przykład ktoś mówi, mm, boję się iść do szkoły, a mówimy, nie bój się, prawda? Ta, taki sposób pocieszania. Nie wiem, czy, czy ja dam radę. Dasz radę. A czy ja umiem? Umiesz. A ja chyba dostałam dwójkę w szkole z matematyki. Nie dostaniesz. A ja chyba nie... Za... Proszę pani, a, a Ala ma lalkę, a ja nie mam. I co? Mówię, masz. Po prostu masz, prawda? I to już jest pocieszenie. Już pocieszajmy siebie. Pocieszajmy siebie. Dzisiaj chcę pocieszyć się. Nie wiesz, jak to zrobić, ale nie martw się. Żółty golfik załóż w mig. Poświęć sobie kilka chwil. Oczy, uszy, usta, nos.
Kilka
Chwil.
Żółty sweterek.
Rek załóż w mig. Poświęć sobie kilka. To jest też przedszkole artystyczne i uczymy się też oberka. I to tak. Oczy.